Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców kwietnia. Odkryłam w kwietniu kilka bardzo fajnych kosmetyków, fajnych perełek. Mamy tutaj zarówno pielęgnację, jak i makijaż, są kosmetyki droższe, są kosmetyki drogeryjne, przystępne cenowo. Także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Są to naprawdę bardzo dobrej jakości produkty. Zaczniemy sobie od pielęgnacji i tutaj mam cztery kosmetyki z różnych kategorii. Pierwszy kosmetyk to odżywka z Isany. Jest to dokładnie kuracja koloryzująca. Jest ona dostępna w trzech wersjach. Ja mam wersję Cool Blond, czyli ochładzająca kolor blond. Powiem Wam, że nie spodziewałam się po tej odżywce cudów. Nie liczyłam, że ona da mi spektakularne efekty. Liczyłam, że będzie to troszeczkę widać, ale nie spodziewałam się, że aż tak. No i powiem Wam, że się naprawdę pozytywnie zaskoczyłam. Ten kolor był bardzo fajnie ochłodzony, żółte tony były zniwelowane, a przy tym ta odżywka jest genialnie pielęgnacyjna. Włosy były bardzo miękkie, sypkie, lśniące, przepięknie się po tej odżywce układały. Tak naprawdę jedyny minus to to, że trzeba jej nałożyć sporo, bo jest to jednak kosmetyk koloryzujący. Także żeby ten kolor wyglądał równomiernie, żeby to wszystko fajnie zagrało, musimy tej odżywki nałożyć dużo. Musimy ją równomiernie na włosach rozprowadzić od samej góry do samego dołu. No i tego produktu trochę schodzi. Ja użyłam tej odżywki dwa razy i myślę, że zostało mi na maksymalnie kolejne dwa razy. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów, także powiedzmy, że na moją długość włosów mamy tutaj produktu na cztery użycia. Myślę, że pomimo słabej wydajności będę tą odżywkę kupować, bo efekt bardzo mi się podoba. Jest to nie tylko kosmetyk ochładzający kolor, nie tylko niwelujący żółte tony, ale też bardzo dobrze pielęgnujący włosy. Lecimy sobie z drugim produktem, tutaj również coś drogeryjnego. Jest to marka Fluff i dokładnie esencja do twarzy z prebiotykiem na bazie fermentowanego ekstraktu z ryżu. Jest też dostępna druga wersja, taka stricte nawilżająca, chyba z ekstraktem z bambusa. Ta ma być niby przeciwzmarszczkowa, minimalizująca widoczność porów. Jest to mgiełka, jest to taki tonik esencja, także na cuda bym nie liczyła, ale bardzo fajnie nawilża, odświeża, koi skórę, ma genialne opakowanie, aplikator daje bardzo delikatną, przyjemną mgiełkę. Pomimo tego, że mamy tutaj tylko osiemdziesiąt mililitrów i bałam się, że ten kosmetyk szybko mi się skończy, no to okazało się, że jest całkiem wydajny. Także ja od siebie tą mgiełkę polecam, na pewno przetestuję też drugą wersję. Normalnie kosztuje ona coś koło trzydziestu złotych, ale na promocji można kupić za mniej więcej dwadzieścia i myślę, że jak za tak fajną esencję, taki wiecie, bogatszy tonik, jest to naprawdę spoko cena. Dalej mamy coś droższego, ale zdecydowanie wartego swojej ceny. Jest to nowy krem z filtrem z Veoli Botanica. Dokładnie jest to But First Sunscreen, szerokopasmowy, lekki krem ochronny przeciw fotostarzeniu o działaniu nawilżająco-łagodzącym. Mamy tutaj faktycznie bardzo wysoką szerokopasmową ochronę, bo jest tu S P F pięćdziesiąt plus, P A plus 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 plus, mamy U V A, U V B, H E V oraz I R. Formuła jest genialna, bo to jest bardzo lekki, emulsyjny kosmetyk, który od razu się wchłania. Dodatkowo mamy tutaj lekko żółty kolor, więc ten produkt w ogóle nie bieli skóry i zachowuje się jak taka bardzo przyjemna, delikatna emulsja. Jeśli chodzi o wykończenie, na początku jak nałożymy ten krem, to skóra jest troszeczkę świetlista, ale po chwili ten efekt zaczyna być delikatniejszy i jak ten krem zaczyna się wchłaniać, to to wykończenie robi się bardziej satynowe, satynowo-matowe, takie bardzo naturalne. Skóra się nie świeci, nie wygląda to, jakby było na niej dużo tłustego kremu z filtrem, tylko wygląda po prostu bardzo naturalnie i świeżo. Także jeśli chodzi o ten kosmetyk, naprawdę rewelacyjnie mi się sprawdza. Używam go codziennie, nakładam go na kilka innych produktów i nic się nie roluje, nic się nie waży. Wszystko fajnie się ze sobą łączy. Jest to zdecydowanie jeden z lżejszych filtrów do twarzy, jakie testowałam, także jeżeli lubicie takie bardzo lekkie, emulsyjne formuły, które się szybko wchłaniają i nie bielą skóry, a przy tym nie dają mocno tłustego, świetlistego efektu, no to myślę, że będziecie zadowoleni. Na markę Veoli cały czas bezterminowo działa mój kod ProjektBeauty, także jeżeli będziecie chcieli zrobić zamówienie, a na stronie Veoli nie będzie akurat żadnej promocji, to z moim kodem macie zniżkę minus dwadzieścia procent. Ostatni kosmetyk z pielęgnacji to kule do kąpieli. Są to kule marki Anwen o zapachu bzu. Ja te kule wyhaczyłam w łazience u mojej koleżanki. Łazienka pachniała bzem, pachniała przepięknie, bardzo intensywnie. No i okazało się, że to są te kule. Pomimo tego, że były zamknięte w folii, to ten zapach był na tyle intensywny, że było go po prostu bardzo mocno czuć. No i zapragnęłam je przetestować. Kupiłam sobie dwa opakowania. W takim opakowaniu mamy trzy kule po sto gramów, także dosyć sporo produktu. Na spokojnie możemy sobie taką stugramową kulę przekroić i podzielić to na dwie kąpiele. Do tej pory zużyłam jedno opakowanie, czyli trzy kule. Przetestowałam te kule zarówno w całości, jak i przekroiłam jedną na pół i efekt również był bardzo fajny. Kule poza tym, że bardzo intensywnie pachną bzem i ten bez jest taki mega naturalny, świeży, pachnie to dosłownie jak bez zerwany z krzaka, to dodatkowo woda jest taka lekko natłuszczona, przyjemna. To nie jest efekt nieprzyjemny, lepki, tłusty. Jak wychodzę z wanny, to nie czuję, żebym miała tłustą powłokę na skórze, ale jak się kąpię, to ta woda wygląda tak, jakby był do niej dolany olejek. Faktycznie mamy tutaj w składzie oleje, także jest ich po prostu dużo i ta kula powoduje, że ta woda jest delikatnie natłuszczona, ale jak mówiłam, nie ma później tego efektu na skórze, także te kule naprawdę gorąco polecam. Jak dla mnie jest to must have, jeśli chodzi o kąpiel, na pewno będę je kupować regularnie. Jeżeli lubicie zapach bzu, to przetestujcie, myślę, że będziecie zadowoleni. Widziałam, że była też dostępna wersja o zapachu akacji, ale jest wszędzie wyprzedana. Na pewno będę polować, będę chciała przetestować. Jeśli chodzi o kule o zapachu bzu, naprawdę są genialne.
Przejdziemy sobie teraz do makijażu i może zaczniemy od troszeczkę droższego produktu, czyli od podkładu Estee Lauder Futurist Hydra Rescue. Powiem Wam, że dawno nie testowałam drogiego podkładu, zawsze było mi szkoda kasy. Palety to co innego, produkty do konturowania to co innego, ale na podkład po prostu szkoda mi było wydać dwieście trzysta złotych. No i okazało się, że jednak czasem warto. Ten podkład jest naprawdę rewelacyjny, ma on wszystkie cechy, jakich ja szukam w podkładach, także jest to dla mnie produkt idealny, używam go non-stop. Dzisiaj również mam go na twarzy, nie nałożyłam korektora, nie przypudrowałam tego podkładu, jest to nałożone na mokro. Dałam tylko troszeczkę różu, zrobiłam kilka piegów i to jest mój dzisiejszy makijaż. Także jest to idealny podkład zarówno do szybkiego, delikatnego makijażu make-up no make-up, nałożony cienką warstwą, wygląda mega naturalnie, ale jeżeli potrzebujemy mocniejszego krycia albo po prostu chcemy zrobić mocniejszy makijaż, to bez problemu można ten podkład zbudować i on nadal wygląda lekko. Jest on bardzo płynny, wodnisty, mega delikatny w swojej konsystencji, delikatnie zastyga, przez co jest trwały, tak naprawdę nie trzeba go pudrować. Używałam go przez kilka ostatnich dni, były bardzo wysokie temperatury, a zdarzało mi się, że go nie pudrowałam i on przez cały dzień wyglądał dobrze. Nie utrzymywał się idealnie, gdzieś tam się lekko przecierał, ale nie wyglądał jak znoszony, zważony podkład, tylko po prostu wyglądał jak moja skóra, tylko lepiej, dawał niesamowicie naturalny, świeży efekt. Także moim zdaniem jest to podkład zdecydowanie wart uwagi, wart swojej ceny. Mamy tutaj S P F czterdzieści pięć, co jest dla mnie dużym plusem. Mamy jakieś dodatkowe składniki nawilżające, także będę używać i jestem z niego mega zadowolona. Lecimy dalej. Kolejny kosmetyk, który również mam dzisiaj na twarzy, to róż w musie od Wibo. Jest to dokładnie Blush O'Clock Mousse Blusher. Ja mam go w kolorze zero jeden. Jeśli chodzi o podkład, mam kolor dwa N jeden Desert Beige. Wracając do różu, ma on bardzo przyjemną, bardzo delikatną, lekką konsystencję, przepięknie wtapia się w skórę, a przy tym jest całkiem trwały. Używałam go w kwietniu dosyć często i bardzo spodobał mi się efekt, jaki on daje, bo jest taki mega naturalny, świeży. Tutaj nie mamy ani matowego wykończenia, ani rozświetlającego. Po prostu wygląda to jak naturalny, świeży rumieniec. Kilka razy łączyłam ten róż z podkładem z Estee Lauder, nakładałam tak jak dzisiaj i nie pudrowałam, no i całkiem fajnie się to utrzymywało. Także jeśli chodzi o trwałość, również jest ok. Z tego co kojarzę, z tej serii dostępny jest również bronzer i rozświetlacz w musie, także jak będzie jakaś promocja w Rossmannie, na pewno kupię i przetestuję.
Ten produkt jest naprawdę genialny. Dalej dwa produkty z kolekcji Brush Up by Maxineczka. Z tej kolekcji testowałam prawie wszystko. W jednym filmie testowałam pojedyncze kosmetyki, w drugim filmie testowałam chłodną paletkę. Odpuściłam tylko tą ciepłą. No i spośród wszystkich kosmetyków najbardziej spodobały mi się te dwa. Pierwszy to Moisturizing Glow Mist, czyli mgiełka dająca efekt glow. Niestety opakowanie jest dla mnie dosyć słabe, może nie jest plujące, nie wyrzuca dużych kropli, ale jednak nie jest to delikatna, drobna mgiełka, jaką ja lubię. Także żeby przyjemniej mi się jej używało, przelałam sobie tą mgiełkę do opakowania po mgiełce z Rare Beauty i teraz jestem zadowolona zarówno z produktu, jak i z aplikacji. Jeśli chodzi o efekt, to ona daje niesamowitą świeżość, takie bardzo fajne, delikatne rozświetlenie. Jak dla mnie ta mgiełka nie jest taka, wiecie, mocno, chamsko rozświetlająca, nie daje mocnego glow. Ja na swojej skórze tego nie zauważyłam. Oglądałam kilka recenzji i kilka osób się na to skarżyło, mówiło, że jest to zbyt intensywny efekt. Dla mnie nie. Dla mnie jest to takie idealne, lekkie odświeżenie, lekkie rozświetlenie, plus zdjęcie pudrowości, scalenie wszystkich warstw, także coś, co ja lubię najbardziej. Drugi kosmetyk to puder pod oczy, po prostu Under Eye Powder i z tego produktu również jestem bardzo zadowolona. Można powiedzieć, że ja na pudrach pod oczy zęby zjadłam, używam ich od kilku lat i przetestowałam ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i powiem Wam, że jest to zdecydowanie jeden z lżejszych, jeden z bardziej miałkich, delikatnych pudrów, jakie testowałam. Puder daje dokładnie taki efekt, jak ja lubię, czyli jest bardzo wygładzający, blurujący, a przy tym jest niesamowicie lekki, nie daje efektu pudrowości i ma miękko matowe wykończenie z minimalną satyną. Także nie odbija nam światła, nie mamy podkreślonych załamań, nie mamy podkreślonych zmarszczek. Dodatkowo puder całkiem fajnie utrwala, korektor ładnie wygląda, nic się przez cały dzień nie zbiera i nie ma po całym dniu efektu, jakby ta skóra była przesuszona. Używałam też na strefę T i bardzo fajnie się sprawdza, czoło jest wręcz wyblurowane, także puder naprawdę genialny, serdecznie polecam. Dalej kolejny puder, tutaj mamy kolekcję Stars from the Stars i Wedel i jest to puder sypki z witaminą C, zapach cytrynowe ptasie mleczko. Zaczynając od zapachu, jak dla mnie ten kosmetyk faktycznie pachnie trochę tym cytrynowym ptasim mleczkiem. Wiem, co mówię, bo cytrynowe ptasie mleczko to jest coś, co ja uwielbiam. Oczywiście ten zapach nie będzie w stu procentach oddany, nie jest to jeden do jednego, bo jest to kosmetyk, a nie słodycz, także nie da się tego zrobić tak, żeby otworzyć puder i czuć słodycze, ale ten zapach jest bardzo podobny. Jest to faktycznie zapach inspirowany ptasim mleczkiem.
Co do samego produktu, jest bardzo lekki, delikatny, wygładzający. Kolor tego pudru jest lekko cytrynowy, jak wnętrze ptasiego mleczka, ale ani nie bieli, ani nie zarzuca podkładu. Wygląda przepięknie, wygląda bardzo leciutko i delikatnie. Nie daje efektu pudrowości, czego ja bardzo nie lubię, nie osadza się na skórze, a przy tym dobrze utrwala podkład. Także jak dla mnie puder naprawdę bardzo fajny i bardzo chętnie będę po niego sięgać. Ostatni ulubieniec kwietnia to kosmetyk, który już kiedyś miałam, zużyłam całe opakowanie i ponownie do niego wróciłam. Jest to pomadka pielęgnacyjna od marki Paese, seria Nano Revit. Ja mam tutaj kolorek czterdzieści Light Pink. Bardzo dobrze nawilżający, natłuszczający balsam, bardzo komfortowy, nie lepi się, nie jest tłusty, nie jest taki, wiecie, oblepiający, tylko jest otulający. Trzyma się dosyć długo, usta po nałożeniu są bardzo przyjemne, mięciutkie, wygładzone. Jest to pomadka w sztyfcie, także możemy bez problemu wrzucić do torebki i nałożyć bez lusterka w ciągu dnia. Mamy tutaj bardzo delikatny kolor, także nie jest to pomadka, którą gdzieś tam wyjedziemy i będzie to widać, tylko jest to po prostu balsam delikatnie koloryzujący. Także pomadkę serdecznie polecam. Mamy tutaj fajne składniki pielęgnacyjne, nawilżające, pomadka fajnie otula usta, ale też daje bardzo ładny, świeży, soczysty efekt. Jeśli chodzi o ulubieńców kwietnia, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy macie swoich ulubieńców kwietnia. Jeżeli tak, to dajcie znać, jakie są to kosmetyki, ale dajcie też znać, czy znacie produkty, które dzisiaj Wam polecałam, o których mówiłam. A jeżeli tak, to napiszcie, jak one Wam się sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!